Ekologiczną, poręczną i nowoczesną składaną deskorolkę, wykonaną w całości z plastiku z odzysku i superlekkiego metalu.
Twój sport w każdej chwili i porze naszej kochanej ziemi pomoże.
Tutaj widzimy deskorolkę rozłożoną, tutaj jest wersja złożona, mieści się nawet do plecaka.
Może być y, w ulubionym kolorze, jakim tylko chcesz.
Nasza składana deskorolka to połączenie cudownego sportu, lubianego przez większość nowoczesnych dzieciaków i funkcjonalności oraz ekologicznego rozwiązania.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Jeśli chcesz mieć nowy zegarek, bardzo ekologiczny, kup nasz.
Ekomierz. Najlepsze rozwiązanie.
Tarcza wykonana z baterii słonecznej, czyli...
Czyli idziesz, a zegarek sam się ładuje. Jest wykonany z ekologicznych tworzyw, makulatury, szkła, plastiku i metalu. To naprawdę niesamowicie dobry zakup. Bądź trendy. Tani, tańsze niż inne. Oszczędzasz.
Wiele sławnych osób już ma takie zegarki. Między innymi Adam Małysz, Justyna Kowalczyk, Doda, Mariusz Pudzianowski.
Wszystkim dziękujemy.
Nasz projekt to plecak wszystko w jednym i jest praktyczny i pojemny. Znajduje się w nim puszka trzy w jednym,
Która jest specjalnie wykonana. Yy, można z niej pić, jeść i słuchać muzyki.
Długopis, pisz i zmasz.
Najpierw możesz pisać, a potem bez problemu zmazujesz.
Śniadaniówka z aluminium.
Papier y, ekologiczny, którym możesz zawinąć śniadanie.
Telefon eko.
W plastiku!
Piórnik z puszek Coca-Cola.
Bardzo ekologiczny i stylowy.
Zeszyt, który się zmazuje.
Jak sama nazwa mówi, bardzo ekologiczny.
Długopis z drewna.
I zgniatarka do puszek.
Właściwości tego plecaka to trzy przegrody do segregacji, niszczarka do papieru i przegroda na książki.
Nasz superprodukt jest między innymi wykonany z makulatury.
Dziękujemy, to wszystko.
Oto nasz produkt. Przybornik uniwersalny. Robinson Crusoe żałował, że go nie miał. Przybornik potrzebny do każdej wyprawy. Przydatny na każdą chwilę, tani dla każdej kieszeni. Kupisz go w każdym naszym sklepie. Nasi dostawcy docierają wszędzie. Możesz go kupić nawet w najgorszym warzywniaku.
Przybornik uniwersalny na każdą kieszeń to zestaw najpotrzebniejszych przedmiotów, między innymi kalkulatora, scyzoryka, dwóch długopisów, latarki, bluetootha, pendrive'a, ołówka, grzebienia, no i ukrytej funkcji małego schowka. Tam możecie schować co chcecie, ale on jest mały, więc no nie wiem, gumę, yy, ściągawkę, no to tak. No i
Nasz sprzęt ma bardzo dużo ciekawych bajerów.
ma go każdy. Dziękujemy.
To nasz cudny zegarek, tak, brawa! Jest on nowy, całkowicie nowy. Ma oryginalną obudowę i jest w stu procentach eko.
Nazywa się Ekoczasomierz. Natura na twojej ręce. Jest wykonany tylko z surowców wtórnych.
Tak, oto cechy naszego y, super zegarka ekoczasomierza. Zbudowany tylko z surowców wtórnych.
Jest nowoczesny.
Wszyscy chcą y, mnie mieć. Oczywiście to mówimy zegarek.
Jest oryginalny.
Jest przyjazny dla środowiska.
Oszczędno, oszczędność na bateriach.
Czyli nie musimy kupować baterii. Jest tani, naprawdę tani. Kosztuje tylko siedem pięćdziesiąt. Tak. Można go kupić wszędzie. W każdym papierniczym, niepapierniczym, na Allegro również.
Teraz koleżanki powiedzą.
Ten zegarek ma baterię, baterię słoneczną, tarczę z makulatury, obudowę z aluminium, wskazówki z puszek i pasek z plastiku. To wszystko, dziękujemy.
Wystarczy pogrzebać w śmietniku i masz biżuterię bez liku.
Prezentujemy naszą nową biżuterię. Bransoletka z drutu i kabli. Zegarek słoneczny z plastiku. Kaps, yy, naszyjnik z kapsli i szklanych butelek.
Nasze nowe kolczyki z kapsli po sokach z Tymbarku.
Okulary z denka od słoików, na przykład miodu i dżemu. I y, te, to, co, na czym się trzyma te okulary, spinacze y, ze spinaczy lub ze szprych y, rowerowych. Bądź ekotrendy, noś ekologiczną biżuterię. Ekologiczna biżuteria, świetny prezent na Dzień Kobiet.
Naszą biżuterię stosuje już Madonna, Britney Spears i Lady Gaga.
Dziękujemy wszystkim.
Chcieliśmy Państwu zaprezentować nasz super eko plecak. Ekoplecak jest, pojem, jest lekki, pojem, poręczny, pojemny, wygodny, tani, wytrzymały, kolorowy, przyjazny środowisku i oczywiście można go przetwarzać. Gwarancja na trzy lata. Jak widać, zrobiony jest z, fo z folii, plastiku, aluminium. No i oczywiście gratis jest, pusz- jest piórnik z puszki po Coca-Coli.
Taki plecak to prawdziwe widowisko. Nie ucierpi na nim środowisko.
Dziękujemy.
Puszkowe pudełko śniadaniowe codziennie dla Ciebie będzie jak nowe. Lekkie, zachowuje świeżość pokarmu, ekologiczne. Dwa pudełka, trzecie gratis. Oryginalne zapięcia, kształty i kolory, a przede wszystkim ekotrendy.
Należy zwrócić uwagę na to, że pudełko zostało wykonane z, od, z przetworzonych odpadów, więc kupując je Państwo przyczyniacie się do ochrony środowiska. Można zamówić pudełko z własnym, z, z wymyślonym przez siebie nadrukiem bądź dowolnym motywem.
Dziękujemy.
Eko pudełko, trendy pudełko. Eko pudełko każdy ma i o środowisko dba.
Nasze pudełko jest w stu procentach ekologiczne, przydatne, poręczne, przetwarzalne, pakowne oraz posiada certyfikat I S O czternaście tysięcy jeden. Jest wykonane z plastiku i można w nim schować kanapkę do szkoły, kredki i przybory szkolne.
Posiada ono również dodatkową skrytkę na małe przydatne rzeczy.
Dziękujemy.
Firma Tegas prezentuje portfel plastikowy, ekologiczny, oryginalny, wyjątkowy, za jedyne pięć pięćdziesiąt.
Nasz portfel złożony jest e, z butelek plastikowych i tym podobnych, oczywiście odpowiednio przetworzonych.
Kiedy oddacie portfelik do recyklingu, drugi otrzymasz za pół ceny. Oszczędzasz, yy, oszczędza się skórę zwierząt. Nasze portfele nie przemakają. Są tanie, są oryginalne, są podręczne.
Eko portfel. Ratujesz środowisko.
Dziękujemy.